No cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy już w piątym zadaniu naszego egzaminu z matury. Idziemy jak burza. No i cóż, mamy zadanie tej treści. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności trzy razy jeden minus x jest większe od dwa razy trzy x minus jeden, minus dwanaście x jest przedział. No i cóż, musimy sobie to wszystko obliczyć. No to zabieramy się do roboty. Czyli tak, na początek ja sobie przepiszę to nasze działanie, więc wpisujemy trzy razy jeden minus x jest większe od dwa, trzy x minus jeden i minus dwanaście x. To się równa. No i co my tu musimy zrobić? Na pewno musimy to wszystko sobie powymnażać. Xy na jedną stronę i liczby na drugą stronę. To taki standard. No to lecimy. trzy razy jeden to jest trzy, trzy razy minus x to jest minus trzy x. I teraz jest większe. dwa razy trzy x to jest sześć x, dwa razy minus jeden to jest minus dwa, minus dwanaście x. No i dobra, teraz musimy sobie poprzerzucać x na lewą stronę, a liczby na prawą. To może będę szedł sobie tutaj tak w słupku, będzie, wydaje mi się, łatwiej. Tu nam zostanie minus trzy x. Na razie trójkę mam w pamięci, zostawiam ją. sześć x przenosimy na lewą stronę i musimy zmienić znak, więc wpisujemy minus sześć x. I tu mamy minus dwanaście x, przenosimy na lewo, to musimy zmienić znak i będzie plus dwanaście x. Mamy znak większości. No i zacznę od tej trójki. Jest plus trzy, przenosimy, to będzie minus trzy i minus dwa. No i wyliczamy. Minus trzy i minus sześć to minus dziewięć, plus dwanaście to będzie trzy x. Jest większe od minus trzy, minus dwa to jest minus pięć. No to teraz dzielimy przez trzy i będzie, że x jest większe od minus pięć trzecich. Zbiorem wszystkich tutaj rozwiązań, które spełniają tą nierówność, będą liczby większe od minus pięć trzecich, tak? Będą one sobie szły w nieskończoność. Czyli możemy to zapisać w ten sposób, że x należy do, teraz będzie nawias okrągły, ponieważ minus pięć trzecich nie wlicza się do mm, tego przedziału i wpisujemy sobie minus pięć trzecich do plus nieskończoności. Dlaczego mamy taki nawias? Bo jeszcze mamy do zastosowania taki nawias, tak? Ale ten nawias stosujemy wtedy, kiedy ta liczba tutaj też wlicza się do naszego zbioru.
A kiedy się wlicza? No na przykład wtedy, kiedy by było, że większe lub równe, tak? Jakbyśmy sobie tak na przykład zapisali, to wtedy musielibyśmy zastosować ten nawias ostry. A w tym przypadku mamy zwykły okrągły. No i już mamy nasze rozwiązanie, czyli x należy od minus pięć trzecich do plus nieskończoności. No i takie rozwiązanie mamy w podpunkcie A. No i super, zadanie rozwiązane, chyba nie było tak trudno, prawda? Akurat w tym tutaj nie trzeba jakoś się mega wysilać i główkować, wystarczy tylko wszystko wymnożyć, x na lewo, liczby na prawo, no i sprawdzamy, co nam wychodzi i rozwiązanie gotowe. Także dzięki i do zobaczenia w kolejnym zadaniu.